Zgodnie z zapowiedzią moim Państwa gościem w dzisiejszym wydaniu Kuriera Chodzieskiego jest postać z pewnością znana większości mieszkańców ziemi chodzieskiej, bo tak pewnie chciałoby się powiedzieć, panie dyrektorze, dyrektor Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach, pan Franciszek Wyrwa. Gorąco pana witam, panie dyrektorze, i dziękuję za to, że znalazł pan czas i chciał porozmawiać o przedsięwzięciach realizowanych w tej właśnie szkole i o wyjątkowej edukacyjnej propozycji.
Tak, tak dużo się dzieje, że nieraz zapominamy, że to jest niestandardowe działania. My już to traktujemy powoli jako rutynę, ale faktycznie okres wiosenny to jest podsumowanie pewnych działań z zakresu zainteresowań młodzieży, koncertów, projektów, no i oczywiście rekrutacji, która się zbliża dużymi krokami.
I już za kilka chwil będziemy mówili o największych przedsięwzięciach realizowanych w Zespole Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach. A ja myślę, panie dyrektorze, że mogę zdradzić tajemnicę, że dzisiaj znajdujemy się w pracowni biologicznej tej właśnie szkoły. Specjalnie wybraliśmy to miejsce. Panie dyrektorze, na początku naszej rozmowy chcielibyśmy pewnie mieszkańców ziemi chodzieskiej i wszystkie te osoby, które przysłuchują się naszej rozmowie, uspokoić. Plotka, która pojawiła się i krąży pomiędzy mieszkańcami ziemi chodzieskiej dotycząca likwidacji gimnazjum czy też szkoły ponadgimnazjalnej w Ratajach jest plotką fałszywą i nieprawdziwą. To chyba najważniejszy komunikat i od tego naszą dzisiejszą rozmowę powinniśmy zacząć.
Tak, oczywiście informacja nieprawdziwa, bo nawet z punktu widzenia formalnego, gdybyśmy tak popatrzyli na procedurę nawet wygaszania kierunku i nawet likwidacji szkół, jest to procedura, która trwa od ośmiu do dwunastu miesięcy. Czyli pod względem formalnym jest to po prostu niemożliwe. I oczywiście jest to nieprawdziwa, niepotrzebna plotka, która szczególnie rodziców dzieci, które posyłają do klasy pierwszej gimnazjum i do szkolnictwa ponadgimnazjalnego, no burzy troszeczkę proces podejmowania decyzji. Zdecydowanie dementujemy, to naprawdę jest nieprawda. Nadal będziemy robili nabór do klas pierwszych gimnazjów i nadal będziemy robili nabór do klas pierwszych szkół ponadgimnazjalnych.
To najważniejsza informacja, bo Zespół Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach, panie dyrektorze, to szkoła z niesłychanie bogatą tradycją. To szkoła kameralna i wyjątkowa pod wieloma względami. O tym mówimy zawsze podczas naszych spotkań. Tutaj uczeń liczyć może na specjalną opiekę, na taką opiekę wyjątkową, bo tutaj chyba nikt nie jest anonimowy. W tej szkole każdy znajdzie coś dla siebie. O tym pewnie również i nasi telewidzowie mogli przekonać się na przestrzeni ostatnich lat. Wystarczyło tylko oglądać Kurier Chodzieski.
Tak, myślę, że te działania, które kontynuujemy w szkole, one potwierdziły to, co niedawno badania międzynarodowe przy okazji badań PISA przeprowadzają kraje należące do Unii Europejskiej i wiodące kraje spoza Europy, gdzie stwierdzono, że nie poziom nakładów finansowych decyduje o efekcie końcowym na egzaminach, ale środowisko i oferta pozaszkolna. I stąd my już od paru lat postanowiliśmy sobie taki cel, jak dotrzeć dla grupy młodzieży, która stanowi największą grupę w każdej ze szkół, czyli młodzież średnia, młodzież, która często nawet nie wie, jakie ma zainteresowania. I stąd bardziej się skupiamy nawet na działalności pozaszkolnej, bo w szkole to każdy musi pewne elementy robić. I myślę, że te ostatnie lata zdecydowanie potwierdziły To, co świat naukowy też potwierdził, że środowisko, pasje, zainteresowania, które szkoła rozwija, to decyduje o przyszłym sukcesie młodego pokolenia.
Dźwięk dzwonka przed kilkoma chwilami w tle, panie dyrektorze, to dowód na to, że rzeczywiście znajdujemy się we wnętrzach Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych. Panie dyrektorze, dzisiaj na ucznia często patrzy się, to pewnie nieeleganckie słowo, ale jak na klienta. Co trzeba zrobić dzisiaj? Na wysokości zadania z pewnością muszą stanąć także również i nauczyciele, i pedagodzy, aby ta oferta była oryginalna, aby ta oferta była wyjątkowa, aby była jedyna w swoim rodzaju, aby absolwent szkoły gimnazjalnej czy też podstawowej, jak w tym przypadku, wybrał właśnie mury tej szkoły.
Tak, uczeń, obojętnie na którym etapie kształcenia, nie można go traktować przedmiotowo i tylko w kategoriach finansowych, bo jeżeli poważnie myślimy o inwestycji w kapitał ludzki, społeczny, a myślę, że również szkoły powinny się w to zdecydowanie włączyć, to wówczas widzimy, że to, co szkoła oferuje poza dydaktyką, to będzie w przyszłości decydowało i z korzyścią nawet dla lokalnego środowiska. Stąd jeżeli byśmy tylko w kategoriach ekonomicznych rozpatrywali, no to zawsze takie małe środowiska jak powiat chodzieski, jak gmina będzie na straconej pozycji w stosunku do ośrodków miejskich. Stąd jeżeli jako szkoła decydujemy się na rozwój zainteresowań, to jest właśnie ta szansa wyrównania tych szans, to znaczy tych nierówności edukacyjnych, które młodzież z tak małych środowisk nie ma. I stąd z determinacją po prostu w to wchodzimy.
Pewnie naszej rozmowie dzisiaj, panie dyrektorze, przysłuchują się rodzice tegorocznych absolwentów. To trudny wybór nie tylko dla młodych ludzi, ale także i dla ich rodziców. Warto wybrać tę szkołę, warto pochylić się nad ofertą tej właśnie oświatowej placówki z wielu powodów. Jednym z nich z pewnością jest kolejny sukces, setka najlepszych szkół w Polsce i tym razem po raz kolejny Rataje w tym wyjątkowym i ważnym zestawieniu.
Tak, o ile jestem przy okazji różnych rankingów przeciwny, w przypadku rankingu ogólnopolskiego, który jest pod egidą czasopisma Perspektywy i Ministerstwa Edukacji Narodowej, z uwagi na to, że on jest bardzo wielostronny, nosi znamiona obiektywności. I teraz jeżeli tam podczas tego rankingu patrzymy na wyniki maturalne, egzaminacyjne oraz wyniki olimpiad przedmiotowych, w przypadku technikum również egzaminy zawodowe, to znaleźć się w doborowym towarzystwie nie jest tak łatwo. I tutaj tu zdementuję, że wcale liczba techników w skali kraju nie jest mniejsza od liczby liceów. A więc tutaj ten wynik, jaki uzyskaliśmy nie tylko w pierwszej setce technik organizacji reklamy, to nawet mamy pierwsze miejsce w kraju na równi z czterema innymi szkołami. To świadczy, że nauczyciele znaleźli sposób dotarcia do młodzieży, bo rywalizujemy z dużymi ośrodkami. Rywalizujemy na poziomie przedmiotów, które są bardzo trudne. Łatwiej wykształcić w zawodzie technik ekonomista, bardzo trudno wykształcić w zawodach technicznych, ze zrozumiałych względów. Jeżeli w tych zawodach technicznych uzyskujemy po raz piąty złoty certyfikat, to świadczy, że nauczyciele znaleźli sposób.
Gratuluję w takim razie. Właściwie od tych gratulacji nasze dzisiejsze spotkanie powinienem rozpocząć. Panie dyrektorze, kiedy na przestrzeni ostatnich lat w Kurierze Chodzieskim przyglądamy się tym wyjątkowym Oświatowym, edukacyjnym sukcesom i przedsięwzięciom realizowanym w tym właśnie miejscu, to musimy wspomnieć o międzynarodowych projektach. Ich tutaj nie brakuje. Uczniowie Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach, jeżeli tylko będą chcieli, mają szansę zwiedzić wiele ciekawych miejsc i wiele rzeczy się nauczyć.
Tak, myślę, że te projekty to też jest takie potwierdzenie stylu pracy, czy to, co się umownie w literaturze nazywa kultury organizacyjnej. Jedna osoba, lider, nic nie zrobi. W chwili obecnej z powodzeniem zaadaptowano myśli Petera Senge, piąta dyscyplina, zmierzająca do tego, że organizacja, która jako zespół działa, osiąga sukces i myślę, że dzięki temu, że mamy grono nauczycieli języków obcych, grono osób, które nie szczędzą swojego czasu pracy, w większości społecznego, angażują się, to jest tylko z korzyścią dla młodzieży. No i w tamtym roku zakończyliśmy trzy projekty Comenius, to było ostatnie rozdanie w tej kategorii. Od tego roku piszemy dwa kolejne projekty, ale już tym razem w kategorii Erasmus plus. Jeden projekt przygotowujemy z naszymi partnerami z Finlandii, z Hiszpanii, z Niemiec, drugi z Niemcami i prawdopodobnie z Belgią. Do końca tego miesiąca składamy dwie aplikacje i miejmy nadzieję, że uda się osiągnąć sukces. Jeśli nam się uda, to kolejna grupa kilkudziesięciu osób wyjedzie za granicę. I to nie tylko pod kątem turystycznym, ale ta młodzież wtedy ma zderzenie ze swoimi rówieśnikami. Widzi, że nawet młodzież zagraniczna z dużych ośrodków wcale nie jest gorsza od nich i naprawdę to jest jeden z najsilniejszych czynników motywujących.
Panie dyrektorze, już niebawem wiosna. Na tę porę roku czekamy. Pewnie ta pora roku w tym czasie przysporzy wiele problemów absolwentów szkół podstawowych i gimnazjalnych. Kogo zapraszamy do Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach? Dla kogo przygotowaliśmy w tym roku edukacyjną ofertę?
Myślę, że i rodzice, i młodzież chyba jeszcze nie jest przygotowana na agresywną kampanię reklamową. Stąd nawet jak się spotykamy z młodzieżą, to często prosimy, aby zasięgać informacji szerszej, ale zacząć od najważniejszej rzeczy. Najpierw młodzież sama musi sobie odpowiedzieć na pytanie, co chce osiągnąć i w jakim zawodzie, czy na jakich kierunkach studiów uczyć. Nie spoglądać na kolegów, nie spoglądać na jakieś yy, mody, które aktualnie się pojawiają, ale zdecydowanie zacząć od siebie. I stąd ta nasza oferta na poziomie szkolnictwa ponadgimnazjalnego zawiera w sobie element przedmiotów humanistycznych, również zawiera element przedmiotów biologiczno-chemicznych na poziomie technikum klasyczne, technikum informatyczne oraz organizacji reklamy. Jak najszersza oferta. I myślę, że jeżeli młodzież będzie chciała uzyskać atrakcyjny zawód, wybierze. Podobnie na poziomie gimnazjum. Jesteśmy na uboczu. Ale duża satysfakcja dla nas, że do gimnazjum przychodzi młodzież bardzo silna tutaj z terenu miasta, a więc młodzież pozaobwodowa. I dla nas jest to potwierdzenie, że jednak i rodzice, i młodzież postrzega szkołę nie tylko jako dydaktykę. Widocznie coś dodatkowego im dajemy, nie tylko tutaj ten trzeci język, jaki jest język hiszpański, ale przede wszystkim nauczycieli, w jaki sposób do tej młodzieży podchodzą.
I stąd rodzice chętnie tą młodzież nam dają. Także jeżeli Państwo się zdecydujecie i zaprosicie młodzież do naszej szkoły, odnajdą się w tych zawodach, specjalnościach, na pewno będzie nam bardzo miło.
Panie dyrektorze, cóż, nie mam pedagogicznego doświadczenia, ale wydaje mi się, że jeżeli proces kształcenia na poziomie szkoły gimnazjalnej i szkoły ponadgimnazjalnej może odbywać się w jednym budynku, to chyba także plus.
Tak, no Państwo jesteście świadkami tej dyskusji, czy będą gimnazja, czy nie będą gimnazja, czy to jest zło, czy nie jest zło. Z punktu widzenia wychowawczego my wszyscy pamiętamy ośmioletnie szkoły podstawowe. Im dłuższy proces przebywania w danym gronie nauczycielskim, tym łatwiej jest proces wychowawczy. I teraz jeżeli młodzież u nas przebywa trzy lata w gimnazjum, potem trzy cztery lata w szkole średniej, zdecydowanie przekłada się na to, na ten proces wychowawczy w tym w sensie pozytywnym.
Myślę, że nasza rozmowa pomoże wielu tegorocznym absolwentom szkół podstawowych i szkół gimnazjalnych w wyborze kolejnej drogi kształcenia, jakże niesłychanie trudnym wyborze. A ja dodam tylko, że gościem dzisiejszego wydania Kuriera Chodzieskiego był dyrektor Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach, pan Franciszek Wyrwa. Panie dyrektorze, gorąco dziękuję za możliwość tej rozmowy i możliwość tego spotkania. I cóż, chciałoby się powiedzieć do zobaczenia.
Również dziękuję za tą możliwość, bo im więcej informacji trafi do rodziców, myślę, że to tym bardziej pomoże im w dokonaniu wyborów. Bardzo dziękuję.
Na koniec dodam tylko, że spotykaliśmy się dzisiaj we wnętrzach sali pracowni biologicznej Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach. <laughs> Bardzo dziękuję.
Tak, dziękuję.